No witam Was na naszym kanale. Dzisiaj tak troszeczkę inaczej będę zaczynał. Bo jak widzicie, farsz jest gotowy, a robot kuchenny jest trochę brudny, a dlatego, że przy nagrywaniu yy, no praktycznie już miałem końcówkę. Plik uległ uszkodzeniu i muszę nagrywać wszystko od początku. O, zaczniemy od farszu. Na kanale jest wrzucony film, który pokazuje, jak zrobić kapustę razem z grzybami. Farsz tutaj będzie do pierogów. Różni się tylko tym, że tam, nie, tam jest podana zasmażka, tu nie dajemy zasmażki i tu dajemy więcej grzybów. I praktycznie nic się tu nie różni. No i, mas i, i masło. Jak robicie farsz na pierogi, to troszeczkę inaczej to się robi, dlatego że trzeba bardzo mocno odparować wodę. Ja to robię w brytwannie. Yy, podsmażam cały czas na brytwannie, żeby ta woda jak najmocniej odparowała. Jak Wam się nie uda, to możecie dodać yy, bułkę tartą albo yy, przykładowo skibkę chleba. Ona wsiąknie wodę, wymieszać, wymieszać i, i będzie dobrze. Dobrze, przełożyłem kapustę z grzybami na deskę i teraz będę siekał, bo ważne jest to, bo jak widzę niektóre filmy, że ludzie to mielą, no, no sorry, ale taką papkę potem w pierogach jeść to nie za bardzo. Ja siekam. Dlaczego siekam? Dlatego, że ma długie takie, takie wąsy, włókna, aby to nazwać, od kapusty. I źle to się napełnia pierogi, dlatego po prostu będzie posiekane w taki sposób. Też nie za mocno, żeby było czuć grzybka osobno i, i kapustę. No i starczy. Teraz biorę się za robienie ciasta. Pół kilograma mąki. I teraz odmierzymy dziesięć gramów soli. Znaczy wiadomo, możecie dawać soli więcej, jak lubicie bardziej słone. Ja daję, daję dyszkę, bo wiem, że mi dyszka odpowiada. Dobra. trzydzieści mililitrów oleju. Zamykamy i stopniowo wlewamy, stopniowo wlewamy wrzątek. trzysta mililitrów wrzątku. Ciasto się mieszało około piętnastu minut. Starczy dziesięć, ale ja byłem zajęty i zostawiłem na trochę dłużej. Nie klei się, mięciutkie. Teraz przykrywamy przynajmniej na dziesięć minut, żeby odpoczęło. O.
Pamiętajcie, że ja na przykład będę dzielił to na cztery, cztery kęsy. I za każdym razem musicie przykryć to ciasto, żeby nie wyschło. No i oderwałem kawałek ciasta. I teraz rozwałkujemy je. Pamiętajmy, że rozwałkujemy ciasto od środka na zewnątrz. Nie przejeżdżamy tak przez całość, tylko tu i z powrotem, tu i z powrotem. Tak samo w ten kierunek. Potem ciasto na środku jest grube. Dobra, resztę za chwilę. Ciasto rozwałkowane. I teraz tak, ja używam tego już z wcześniejszych filmów, lubię po prostu tym robić. I teraz jak rozwałkowaliśmy ciasto, nie robimy od razu kółek, tylko najpierw ciasto podnosimy, żeby się zluzowało, bo potem jest taki problem, że jak obetniecie kółko na napiętym cieście, to nie robi wam się takie duże, tylko takie małe. No i zaczynamy od jakiejkolwiek strony. Tu już mam wysłużone, sporo lat to ma. Miałem takie białe, nie wiem gdzie to posiałem. Nowe kupione i te nowe było lepsze, bo miało już tą krawędź. Tu jest ta krawędź zjechana i jak widzicie nie wycina do końca. Dobra, ja obetnę wszystkie kółeczka i będę mówił co dalej. Kółeczka powycinane. Układam, jak widzicie, pasuje idealnie. Lekko dociskam. To już tylko zabawa, tak naprawdę. I biorę farsz. Nakładam w środek. Tak. Nie za dużo. Przy akurat tym rodzaju farszu ja się nie przejmuję, że dotknie tutaj krawędzi. Dlatego, że ciasto się dobrze klei. No i cyk, jak to mówi Jarek Ogarek. I mamy gotowe. I tak robimy wszystkie pierożki. I teraz wodę gotujemy razem z solą i dodajemy olej. Sól próbujemy, wodę, znaczy wodę próbujemy, czy nam odpowiada słoność. I wrzucam pierogi. Jednego specjalnie zrobiłem takiego, gdzie o, wystaje farsz, żeby pokazać wam, że nic się nie takiego nie stanie, że się nie rozwali i tak dalej. Robimy wstępnie na samym początku, tak jak mówiłem w innych filmach, taki lekki wir. Nie, nie po cieście, nie kręcimy pierogiem, tylko wodę zruszamy po to, żeby nam nie przywarły do dna.
Dobra, starczy i zostawiamy tak. Jak wypłyną, od wypłynięcia dwie trzy minuty i wyjmujemy od razu. Żeby za długo nie było, bo ciasto się robi gumowate i twarde. No i gotowe. Tu macie tego rozgotowanego. Jak widzicie, nic nie wypłynęło. O, zawsze zapomnę na tej kamerze. I wszystko jest w porządku, nie rozerwał się, skleił się dobrze. Próbujemy z żoną.
Cześć, witajcie.
Ja już wiem, jak smakują, bo już tyle tych razy pierogi nagrywałem, ale jak dla mnie zawsze dobrze.
Tak jest, bardzo dobra.
Jak się podobało, subskrybujcie, lajkujcie i do kolejnego odcinka. Cześć, na razie.
Cześć.
Jeszcze jedna ważna rzecz, o której zapomniałem wcześniej yy, powiedzieć. To z farszu wyjmujemy wszystkie ziele angielskie i liście laurowe. Zawsze sobie policzcie wcześniej, ile, rzeczy, yy, ile wrzucacie do farszu yy, kulek przy gotowaniu. I tak samo liści ile. Będzie Wam łatwiej, że na pewno wszystko wyjęliście, bo potem nieprzyjemnie tak w pierogu wyciągnąć kawałek liścia z kulką.